Napiwki dla twórców po ukończeniu gry. Oto jak były szef Blizzarda chciałby wyciągnąć od graczy więcej pieniędzy. Czytamy na gry online kropka p l. Były prezes Blizzard Entertainment Ma- Mike Ibr- Ybarra wpadł na pomysł, aby po ukończeniu danej produkcji gracze mieli możliwość dawania napiwków twórcom. <laughs> O tym, że ceny gier są niekiedy naprawdę horrendalne, przekonał się już chyba każdy. Dobra, skipnę tutaj te wprowadzenie. Deweloper podzielił się niedawno rozwiązaniem, jego zdaniem mogącym tak zwane uleczyć kryzys, który mocno uderzył w świat gier wideo w ostatnich miesiącach. Według niego gracze powinni dawać dodatkowe pieniądze, czyli napiwki, twórcom produkcji, które kochają najbardziej. Słuchajcie, ja wam powiem, była taka sytuacja, gdzie dałem napiwek po ukończeniu gry i wiecie, jaka to była gra? Darmowa. Były to Kroniki Myrtany, wpłaciłem im chyba wtedy koło stu euro, czy tam, nie wiem, osiemdziesiąt czy ileś, za to, że... E, I ja im wpłaciłem równowartość gry triple A. Oni zrobili to za darmo przez wiele lat i wrzucili to, bo kochają Gothica, bo kochają społeczność Gothica i chcieli zrobić coś niesamowitego. I zrobili modyfikację darmową do gry, bo nie mogli na tym zarabiać i wtedy zrobili za darmo i jeżeli ktoś chciał, mógł wpłacić im darowiznę, bo gra nie mogła być sprzedawana, więc mogła tylko darowizny otrzymywać. I mogliście przejść tą grę i mogliście po prostu nic za to nie płacić i nikt nie miałby do was pretensji, bo ta gra została wrzucona za darmo, ale mogliście wpłacić i to było opcjonalne. I tego typu rozwiązania, że gra jest darmowa, ale że wam się podoba, to rozumiem, że możecie, moi drodzy, oglądać content za darmo, tak jak streamera, tak jak mnie, i jak wam się podoba, dacie suba albo donata dziesięć złotych i tyle. Ale nie musicie tego robić, bo też za darmo możecie oglądać. Myślałem o tym pomyśle przez jakiś czas, jako gracz, ponieważ ostatnio zagłębiałem się w gry single player. Po ukończeniu niektóre z nich pozosta- pozostawiają mnie w zachwycie nad tym, jak niesamowite było doświadczenie. Pod koniec zabawy często myślałem, chciałbym móc dać tym ludziom kolejne dziesięć lub dwadzieścia dolarów, ponieważ było to warte więcej niż początkowe siedemdziesiąt dolarów i nie próbowali mnie oszukać na, na każdym kroku. Gry takie jak Horizon, Horizon Zero Dawn, God of War, Red Dead Redemption dwa, Baldur's Gate, Elden Ring. Wiem, że siedemdziesiąt dolarów to już dużo, ale jest to opcja na koniec gry, która czasami chciałbym mieć. Niektóre gry są wyjątkowe, tłumaczy na poście X. Słuchajcie, czy on właśnie nie powiedział, że... Nie no, to jest, to jest tak jakby szef restauracji McDonald's wypowiedział się, że kurde, najbardziej to mi ze wszystkich rzeczy to smakują jednak burgery w McDonald's. No i jak je jem, to, to najchętniej bym, bym jeszcze napiwki zostawiał, bo tak dobrze je przyrządzają. Sam pochwalił swoje, jakby, bo robi gry i pochwalił gry i jeszcze powiedział, że najchętniej to by za nie więcej zapłacił. Niesamowity człowiek. Ibra dodał, że wie, iż wielu osobom nie spodoba się ten pomysł, ponieważ wszyscy... Czy aktualnie nie działa to tak? Ja pierdzielę, jakie to jest głupie.
Mają aktualnie mikropłatności, za które podobno mają rozwijać gry. I na co idzie, to na co idą te pieniądze w mikropłatnościach, powiedzcie mi. Na co to idzie, jak nie idzie na rozwój gry? Albo na, na to, żeby firma miała więcej pieniędzy. A jak będzie miała więcej, to będą mieli twórcy więcej pieniędzy, czyli by dostaną napiwki. No właśnie. I, a teraz jest pytanie. Uwaga. Macie grę i macie dwa przyciski. Na jednym widnieje dziesięć złotych i na drugim dziesięć złotych. Na jednym przycisku macie mikropłatność, że jak kupicie coś za dziesięć złotych, to dostajecie skin do gry. A na drugim nie dostajecie nic, bo to jest darowizna. No wszyscy, w, to w tym wypadku mikropłatności nie są takie złe, bo coś za to dostajecie. <laughs> No i ja wam powiem, i oni tutaj chyba bawią się teraz, że przesuwają granice. Mi się wydaje, że to jest eksperyment społeczny na zasadzie znowu tego okna Overtona, czyli teraz przesunęli granice, żeby już płacić nic nie dostając. Mieliśmy przez wiele lat, kilkanaście, osiemnaście lat już od mikropłatności pierwszej, o tym film nagrałem, że dostajecie za pieniądze coś, a teraz dajecie pieniądze za nic. Ktoś powie, ale jakie za nic? Przecież zrobili grę. No i dostali za to pieniądze, bo sprzedali produkt. Tak jak auto kupujesz, kupujesz za całość, czyli za wykonanie auta i za, za, za sprzedaż ci go. Kupujesz telewizor, płacisz tyle, ile chcą w sklepie. Tu jest gra. Gra została ukończona, płacisz za grę. Nie, no to jest odklejenie, tego mi się nie chce komentować nawet. Pod postem dewelopera zrobiło się wiele komentarzy, którzy zdecydowanie większość nie pochwala Ib-, Ib-, Ibary. Przede wszystkim internauci zwracają uwagę na to, że po przejściu wielu gier nie czują się usatysfakcjonowani. Poniżej możecie zapoznać się z kilkoma przykładami. Nie każdy ma głębokie kieszenie, często gram w gry i jestem rozczarowany. A mógłby podzielić się większą częścią zysku z twórcami zamiast żądać od konsumenta? Masz rację, powinienem dać twórcom napiwek za świetną kampanię dla jednego gracza w Modern Warfare trzy. Wspaniały pierwszy i trzeci <laughs> sezon Diablo cztery. <laughs> Albo za na Overwatcha dwa. <laughs> Nie no, ludzie. A w ogóle e, kampania dla jednego gracza w Modern Warfare trzy, ile trwała? Myśmy w to grali trzy godziny? Dwie godziny? Ile ona trwała? To była śmieszna, nie? Nie wiem, to jakieś giga krótkie było, to tam... Nie wiem, no giga krótka to była kampania. Nie no, ludzie, to jest żart jakiś. To ktoś się naćpał chyba, ja nie wiem jak to nazwać.